Hej, na wstępie chciałabym podkreślić, iż wbrew obiegowej opinii na naszej uczelni nie studiował słynny astronom. Od czasu do czasu pada to pytanie, więc już teraz wyjaśniam, że jest to absolutnie wykluczone, gdyż UMK powstał w 1945 roku, czyli jakieś 500 lat po czasach Kopernika. UMK ma zatem ponad 60-letnią tradycję. Obecnie jest to największa uczelnia w Polsce Północnej, z 15 wydziałami i z prawie 36-tysięczną rzeszą studentów. UMK dzieli się na dwa kampusy: toruński, na którym właśnie się znajdujemy, oraz bydgoski, gdzie na trzech wydziałach kierunki medyczne prowadzone są przez Collegium Medicum UMK imienia Ludwika Rydygiera. Oczywiście kilka kierunków można także studiować w zamiejscowym ośrodku dydaktycznym UMK w Grudziądzu. Jednak życie naszej uczelni skupia się przede wszystkim w miasteczku akademickim. Zresztą zobaczcie sami.
Bielany to serce uniwersytetu, miasteczko akademickie. Mamy tu aulę, mamy rektorat, znajduje się tutaj biblioteka główna. Oprócz wielu zbiorów jest to przede wszystkim miejsce spotkań. Na Bielanach są również wydziały. Wydział Chemii, Wydział Biologii i Nauk o Ziemi, Wydział Nauk Ekonomicznych i Zarządzania, Wydział Prawa i Administracji. O, dzień dobry panie rektorze. UMK wciąż się rozrasta. Teraz trwa rozbudowa budynku prawników, a już wkrótce przeniosą się tutaj humaniści. A obok inna strona UMK, tętniąca życiem po zajęciach. Akademiki. Tutaj na Bielanach i w centrum Torunia jest ich łącznie 11. Razem mieszka, uczy się i bawi w nich ponad 3300 studentów. W Dziewiątce znajduje się siedziba samorządu studenckiego. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania dotyczące działalności uniwersytetu lub życia studenckiego, zapraszamy. W innych akademikach znajdują się rozgłośnia radiowa, uczelniana telewizja i biuro karier, które pomaga studentom i absolwentom UMK w znalezieniu pracy. W mieście na studentów czeka kilkadziesiąt klubów i pubów. Między innymi Odnowa i Kotłownia. W nich organizujemy najwięcej imprez. Jednak dwie nie mieszczą się w żadnym z nich. Są to wybory Miss UMK i Juwenalia. Laureatka naszego konkursu piękności wzięła w tym roku udział w finale Miss Polski, a Juwenalia to największe święto studentów w mieście. To, co tu widzimy, to zwykły parking, jednak na 3 dni w roku zmienia się nie do poznania. Juwenalia to wyczekiwany przez wszystkich luz i zabawa. Z każdego dnia zostają wspomnienia na lata. Świetna atmosfera i spore atrakcje wystarczają, żeby 30 tysięcy studentów bawiło się każdego dnia przed sceną główną. W ostatnich latach wystąpili na niej m.in. T-Love, Kult, Hey, Sidney Polak, Strachy na Lachy i cała czołówka polskiej sceny muzycznej.
Przez 3 dni studenci rządzą miastem. Nie boimy się nawet Kopernika, patrona uniwersytetu. Przebieramy go tak, żeby było widać, że jest gotowy na największą imprezę w mieście w ciągu roku. W zeszłym roku przebrał się za Bonda, w tym za Godzillę. Ciekawe, co wymyśli w przyszłym roku.
Wyobraźcie sobie, że na UMK istnieje i prężnie działa ponad 100 kół naukowych. Działają tu także wielkie, międzynarodowe stowarzyszenia studenckie, takie jak chociażby Europejskie Stowarzyszenie Studentów Prawa ELSA, Stowarzyszenie Studentów Szkół Ekonomicznych i Handlowych AIESEC, czy też Stowarzyszenie Studentów Medycyny. Jeśli dla kogoś to zbyt mało, aktywnością można się również wykazać w samorządzie studenckim, czy też w niezależnym zrzeszeniu studentów. Jeśli natomiast chodzi o życie kulturalne na UMK, to rzec trzeba jedno. Od wielu lat w tej właśnie dziedzinie niezaprzeczalny prym wiedzie Studencki Klub Pracy Twórczej Odnowa.
Nie wiem, czy wiecie, ale prawdziwych klubów studenckich już prawie nie ma. No są może jeszcze 2-3 w Polsce, a wśród nich najlepsza jest właśnie nasza Odnowa. W roku akademickim codziennie coś ciekawego tutaj dla siebie znajdziecie, bo Odnowa jest najlepszym miejscem do spędzenia czasu po zajęciach. Regularnie koncertują u nas najważniejsze zespoły rockowe, takie jak Kult, Hey czy Koma. Stałe miejsce na scenach klubu ma jazz, blues i reggae. A co najważniejsze, nie ograniczamy się do jakiegokolwiek gatunku sztuki. Od lat w Odnowie odbywają się duże, znane w całej Polsce festiwale. Toruń Blues Meeting, Teatralna Klamra, Majowy Boom Poetycki czy Jazz Odnowa Festival. W klubie działa również kino studenckie oraz galeria sztuki. Poza tym wszystkim Odnowa to miejsce legendarne za sprawą pewnego zespołu. Właśnie w naszym klubie narodził się i rozpoczął wielką karierę słynny zespół Republika. Mimo że teraz grupa już nie istnieje, co roku odbywają się wielkie koncerty poświęcone pamięci Grzegorza Ciechowskiego, które gromadzą liczne grono gwiazd polskiej sceny muzycznej oraz ogromne rzesze fanów.
Jak już z pewnością zauważyliście, studia na Uniwersytecie Mikołaja Kopernika mają jeszcze jedną, ogromną, docenianą chyba przez wszystkich zaletę. To nauka w naprawdę pięknym otoczeniu.
Pamiętam, że kiedy zastanawiałam się nad wyborem studiów, ważne również było dla mnie miejsce, z którym miałam się związać na kilka lat. Mocnych kandydatów miast było kilka, ale kiedy przyjechałam do Torunia i pospacerowałam po Starówce, to właściwie wszystko było jasne.
Spójrzcie proszę na tę przepiękną starówkę Torunia, wpisaną w całości na listę Światowego Dziedzictwa Kultury UNESCO. W tym malowniczym centrum Torunia znajdują się ważne obiekty UMK, m.in. Wydział Nauk Historycznych, Collegium Maius, będące siedzibą Wydziału Filologicznego, reprezentacyjne Collegium Maximum oraz Instytuty Języka Polskiego i Filologii Słowiańskiej. Możecie tu także podziwiać Pałac Dąbskich, będący jedną z siedzib naszych artystów z Wydziału Sztuk Pięknych. A tu tak zwana harmonijka, czyli mekka humanistów, której ozdobą od niedawna jest przepiękna fontanna kopernikańska. Wiążąc się z naszym miastem, możecie codziennie podziwiać tę bajeczną panoramę. Jednak pamiętajcie, że studia na UMK to nie tylko nauka w Toruniu.
A chętnych na kierunki medyczne zapraszam do Bydgoszczy. Zostać lekarzem czy pielęgniarką, farmaceutą lub analitykiem medycznym, fizjoterapeutą, specjalistą zdrowia publicznego, dietetykiem lub ratownikiem medycznym nad Brdą. Dlaczego nie?
Uniwersytet. W tym słowie kryje się uniwersalność. I taka właśnie jest nasza uczelnia. UMK to ponad 60 kierunków i prawie 100 specjalności. Mieści się u nas wszystko, od A do Z. I to dosłownie, od administracji do zdrowia publicznego. Można zatem śmiało powiedzieć, że UMK jest uczelnią szeroko profilową. Prowadzimy tu jednocześnie kierunki medyczne i studia inżynierskie. Bardzo mocna jest u nas reprezentacja nauk ścisłych, takich jak chemia, fizyka, matematyka, informatyka czy astronomia. Rzecz jasna, na UMK nie brakuje rzeszy przyszłych prawników i ekonomistów. Liczne są także filologie, nauki o ziemi i nauki historyczne. Możecie tu również znaleźć teologię i kierunki humanistyczne, takie jak socjologia, pedagogika czy politologia, jak również kierunki artystyczne. Jak widzicie, wybór jest naprawdę ogromny. Jednak dla UMK to wciąż zbyt mało. Dlatego już w przyszłym roku specjalnie dla Was zostaną otwarte 4 nowe kierunki. Praca socjalna, polityka społeczna, kognitywistyka oraz europeistyka z filologią włoską. Jak widzicie, mogłabym mówić o UMK jeszcze bardzo, bardzo długo. Ale można powiedzieć też krótko.
Uniwersytet Mikołaja Kopernika to naprawdę fantastyczne miejsce do studiowania. Mamy znakomitą kadrę, świetnych studentów, znakomite warunki w laboratoriach i salach dydaktycznych. Zapraszam wszystkich do studiowania na naszym uniwersytecie.